Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pasztet z mięsa z rosołu. Mam tutaj kilogram różnego rodzaju mięsa, a tutaj mam pół kilograma gotowanego boczku. Boczek gotowałam z warzywami, z marchewką, pietruszką, z liściem laurowym i zielem angielskim. I dodałam jeden duży seler. A tutaj mam dwadzieścia deko zaparzonej wątróbki. Jest to wątroba wieprzowa. I dodaję pół szklanki bułki tartej, trzy jajka, majeranek, sól i pieprz. Dosyć dużo majeranku, tak z półtora łyżki majeranku. Z solą uważamy, ponieważ mięsa są słone, pieprzu więcej. I dolewamy tak szklankę wywaru, w którym gotował się boczek. I teraz to bardzo dokładnie zmiksuję. Masę na pasztet już mam idealnie zmiksowaną. Jeżeli nie mamy robota, to należy trzy razy zmielić w maszynce do mięsa. Wtedy mamy pewność, że pasztet będzie idealny. Ja tu mam dwie keksówki, jedenaście na dwadzieścia pięć. Mam częściowo te keksówki wyłożone papierem do pieczenia i wykładam pasztet. Pasztet będziemy piekli godzinę czasu w stu dziewięćdziesięciu stopniach. I będziemy mieli ekonomiczny pasztet z mięsa z rosołu. Jeżeli lubimy zioła, możemy dołożyć ziół. Ja dodałam majeranek, ale to już jest dowolność. Jeżeli lubimy, możemy dołożyć tymianek, możemy dać dużo czosnku, jeżeli lubimy.
Tak, i pasztet wędruje do piekarnika na godzinę czasu w stu dziewięćdziesięciu stopniach. Pasztet z mięsa z rosołu. I tak oto pasztet z mięsa z rosołu mamy upieczony. A tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Pasztet z mięsa z rosołu.